Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy odcinek z modelem, który niedawno gościł na szorcie i niedawno Hot Wheelsowy gościł na filmiku z trzema japońskimi Batmobilami. No a dzisiaj przedstawimy najlepszy na rynku model w skali 1,64 metalowy, nieżywiczny. No w skali 1,64 lepszego modelu nie ma. Do niedawna jednym z lepszych był model, który niedawno, w tym tygodniu zaprezentował Ojciec Gracz, czyli model od BMC Creation, nad którym myślałem, ale zdecydowałem się na kupno tego, tylko musiałem bardzo, bardzo długo czekać. Zanim zaczniemy dokładniej tutaj się tym zajmować, to zapraszam na Discord, link pod filmikiem, gdzie nadal trwa konkurs halloweenowy, świetne nagrody, więc weźcie udział, a poza tym warto być na Discordzie, ponieważ tam dużo innych rzeczy się dzieje. Model to jest Mazda 787B w słynnym malowaniu Renault. Renault to jest japońska firma odzieżowa, sponsor, zwycięzca rajdu Le Mans w 1991 roku. No i po tym kariera się skończyła. O, w ogóle model jest oczywiście licencjonowany. Już patrząc na pudełko, to widać, że Motorhelix musiał się tutaj postarać, bo mocno, mocno premium nam tutaj pachnie. No i w każdym momencie, jak to otwieramy, to utrwalamy się w tym przekonaniu. Tu mamy model i już widzicie, dlaczego mówię, że to jest najlepszy model metalowy, nieżywiczny w skali 1,64 z tym samochodem. Nie jest to model bez wad. Ja Wam pokażę je, bo no nie ma co ukrywać. Model nie jest tani, według mnie jest absolutnie wart swojej ceny. O, jeszcze jedna rzecz, bo pod spodem ja już wyjęłem, mamy karteczkę z tym, gdzie jakie części są. W takim śmiesznym woreczku. I w takim woreczku mamy coś, co jest bardzo przydatne. Łyżeczka od Motorhelix, którą możemy sobie podwadzić i wyjąć elementy z pudełka, ale nie tylko, bo ma jeszcze znacznie bardziej ważne zadanie poza tym. Tutaj to powinniśmy bez problemu raczej wyjąć.
Nie jest wcale taki delikatny, bo zobaczcie, jak go za skrzydełko wyjmowałem, ale skrzydełko, mimo że są podpórki, jest zrobione dosyć solidnie. No i tutaj mamy woreczek z elementami, które mogą się przydać albo do dioramy, albo do kustomizacji modelu, bo mamy podpórki, na których można ustawić te panele zdejmowane. Zaraz zobaczymy, jak nam to się uda zrobić, albo nie uda. No to wcale takie proste nie jest. No, takie bardzo trudne też nie jest. No widzicie, można sobie ustawić, ale to jest drobiazg. Te podpórki można przesunąć. Mamy tutaj coś, co zastanawiało ojca gracza, bo na zdjęciach różnie to wyglądało. To są aerodyski poprawiające aerodynamikę, elementy do kół. Mamy w różnych wersjach, bo inne są z przodu, inne są z tyłu. No i tam właśnie też chodziło o to, że z tyłu coś złotego jest, co to jest złotego? No to jest właśnie taki dysk, który, zobaczcie, nawet ma napisy Volk Racing. One są na magneskach, więc nie ma problemu z ich zamocowaniem. Problemem może być ich zdjęcie. To samo jest z tymi elementami tutaj. Magnesy są w środku i one wyłapują elementy magnetyczne, metalowe, bo sam zamek nie jest magnetyczny. Więc magnesy nic by tutaj nie dały, muszą być albo magnesy w tym elemencie podnoszonym, albo jakaś płytka metalowa wklejona. Teraz popatrzmy na model. Model jest po prostu przepiękny i jest bardzo, bardzo dokładny, no to nie będzie wątpliwości. Mamy oczko haka holowniczego, mamy wycieraczkę, która jest oddzielnym elementem, mamy świetnie zrobione światła za tymi kloszami, mamy lusterka, które są lusterkami, mamy antenki, mamy wspaniale wykonane koła z oponami Dunlopa.
I tutaj jest pierwsza i według mnie największa wada, ponieważ mamy układ hamulcowy. No nie da się ukryć, że jest układ hamulcowy. Mamy tarczę i mamy zaciski. Zaciski pomalowane na czerwono. Tylko że o ile zaciski nie powinny się obracać, to tarcze powinny się obracać. To samo jest z tyłu. Ale to już są takie drobiazgi, uproszczenia, które prawdopodobnie wynikają z tego, jak ten model jest wykonany. No jeżeli koła mają się obracać, jeżeli mamy mieć tutaj podnoszone te elementy, to inaczej tego się zbytnio nie da zrobić bez zbytnich komplikacji i olbrzymiego podniesienia kosztów. Ale mamy tutaj, zobaczcie też, no może to nie są siateczki, ale to też nie są modele w takiej cenie jak modele żywiczne. Niemniej zamiast po prostu pomalować na czarno, no to mamy tutaj wklejoną imitację siatki wykonaną z plastiku. To samo jest tutaj. No tutaj z tym wydechem też jest świetnie zrobione. Zobaczcie, są dodatkowe elementy, jest to pomalowane, mnóstwo kalkomanii. Zobaczcie nawet tutaj te otwory. To wszystko wygląda po prostu rewelacyjnie. Z tyłu mamy uproszczenie, że światła są pomalowane, ale tutaj wrzucenie świateł akrylowych nie do końca miałoby sens. Dużo by nie dało, a bardzo skomplikowałoby wykonanie tych elementów. Teraz spód. No spód to będzie płaski, tak jak w prawdziwym samochodzie. Tutaj z elementami dyfuzora i aero z tyłu. No bo tego wymagała aerodynamika. Tam nikt nie robiłby odsłoniętego, żeby to wyglądało w jakiś, nie wiem, niezwykły sposób. I teraz popatrzcie na przód. Mamy wykonaną z metalu chłodnicę, mamy Mazda Speed, mamy tutaj nawet jakąś tabliczkę, na której coś jest napisane, chociaż w tym powiększeniu to ja Wam nie powiem co. Tutaj jakiś zbiorniczek z płynami. Opony to oczywiście sliki. O, i coś niezwykłego, bo jak na taki model, to te koła się obracają, ale to też właśnie wiąże się z tym, że gdybyśmy mieli zaciski nieruchome, a tarcze miałyby się obracać, no to życzę powodzenia. Z tyłu mamy te skrzydełko na dwóch wspornikach, które są taką kratownicową konstrukcją, nie są po prostu dwoma kawałkami plastiku czy czegokolwiek.
Mamy znowu fajną głowicę, mamy elementy zawieszenia, bardzo skomplikowane to jest. Mamy kolektor, mamy silnik wankla, mamy transmisję, ten układ przeniesienia mocy. Mamy tutaj imitację, że to jest włókna węglowego. Tutaj mamy kolejną chłodnicę z boku. Mamy różnego rodzaju zbiorniczki płynów eksploatacyjnych. Mamy przewody, w tym coś, co prawdopodobnie jest przewodami paliwowymi i jest transparentne, przezroczyste. Nawet tego typu detale są zrobione. Zobaczcie tutaj te wiązki przewodów elektrycznych, olejowych. No, zrobiono niesamowitą, niesamowitą tutaj robotę, a model w sumie nie jest droższy od RLC. On nie jest taniej, jest no, tak prawie dwa razy droższy od modelu od BMC Creation, który nie jest też idealny, ale obecnie to chyba jest, jeżeli uda się go w dobrej cenie kupić, najlepszy model, który nie będzie Hot Wheelsem. Można jeszcze poszukać modeliku Kyosho, który jest starszy i dużo trudniej dostępny. No i teraz jeszcze zobaczymy, zobaczcie, mamy tutaj te aerodyski, które trzymają się na magnesy i z tyłu. I tutaj jest właśnie do tego nam potrzebne, prawda, że świetne rozwiązanie. Taki drobiazg, a pomaga. No to tyle, jeżeli idzie o ten model. Ja uważam to za jeden z najlepszych modeli metalowych, nieżywicznych w mojej kolekcji w skali 1:64. Motorhelix zrobił świetną robotę. Jestem pełen podziwu. A, jeszcze bym zapomniał, no bo przecież mamy środek. Zobaczcie, że w środku nawet mamy wspaniale zrobione takie elementy jak uprząż. To jest jeszcze sporo innych detali zrobionych, których no, my zbytnio nie zobaczymy, bo wnętrze jest czarne i te okienka są naprawdę malutkie, bardzo mocno ograniczają wgląd w to, co jest w środku.
Ale wygląda to po prostu wspaniale. Co myślicie o tej piękności? No według mnie jest to naprawdę rewelacyjne, ale ja się będę tutaj powtarzał i będę stronniczym, bo bardzo, bardzo lubię ten samochód. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Życzę, aby Wasze kolekcje zawierały jeszcze ciekawsze modele. Zapraszam ponownie na Discorda, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Jeżeli spodobał Ci się mój filmik, jeżeli podobają Ci się te materiały, które robię, albo przynajmniej za bardzo Ci nie nudzą, no to daj łapkę w górę czy subskrypcję. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia niedługo, cześć.